W pewnym małym, malowniczym miasteczku, otoczonym zielonymi łąkami i pachnącymi kwiatami, mieszkał chłopiec. Był ciekawskim i energicznym dzieckiem, które uwielbiało odkrywać świat wokół siebie. Najwięcej jednak nauczył się od swojego dziadka, który słynął z mądrości i spokojnego usposobienia. Spędzał on większość dni na werandzie swojego domku, patrząc na zachody słońca i rozmyślając o życiu. Chłopiec uwielbiał siadać obok dziadka i słuchać jego opowieści. Pewnego dnia, gdy słońce zachodziło, malując niebo ciepłymi kolorami, dziadek postanowił przekazać swojemu wnukowi jedną z najważniejszych lekcji. Chłopcze, zaczął dziadek, czy wiesz, co to znaczy być uczciwym? Chłopiec zastanowił się przez chwilę i pokręcił głową. Uczciwość, mój drogi, to cecha, która oznacza mówienie prawdy, bycie rzetelnym i lojalnym. To sposób życia, który prowadzi nas do wewnętrznego spokoju i szacunku innych. Dziadku, ale dlaczego uczciwość jest taka ważna? Zapytał. Dziadek uśmiechnął się ciepło i zaczął opowiadać. Dawno temu, nasi przodkowie żyli w harmonii, ponieważ przestrzegali zasad uczciwości. Dzięki temu mogli polegać na sobie nawzajem, a ich wspólnota była silna i zjednoczona. Uczciwość pochodzi z serca i to dzięki niej możemy budować prawdziwe relacje i zyskiwać zaufanie innych. Dziadek opowiedział, jak uczciwość była przekazywana z pokolenia na pokolenie, jako najważniejsza wartość w rodzinie. Uczciwość jest podstawą każdej relacji. To dzięki niej ludzie mogą sobie ufać. Gdy jesteśmy uczciwi, budujemy mosty zrozumienia i szacunku. Bez uczciwości te mosty by się zawaliły, a my byśmy zostali sami, bez wsparcia i przyjaciół. Chłopiec zaczął rozumieć, jak ważna jest uczciwość. Postanowił, że zawsze będzie postępował zgodnie z radami dziadka. Dziadek przekazał wnukowi rady. Mów prawdę. Nawet gdy jest to trudne, zawsze mów prawdę. Bądź rzetelny. Dotrzymuj swoich obietnic i wywiązuj się z obowiązków. Unikaj oszustw. Nigdy nie oszukuj ani nie manipuluj innymi dla własnych korzyści. Słuchaj swojego sumienia i zawsze kieruj się tym, co uważasz za słuszne. Pewnego dnia chłopiec znalazł pięknego misia. Wiedział, że nie należał do niego, ale był tak kuszący. Przypomniał sobie jednak słowa dziadka i postanowił poszukać właściciela. Chodząc po okolicy, chłopiec spotkał małą dziewczynkę, która płakała. Okazało się, że zgubiła swoją ulubioną zabawkę. Chłopiec natychmiast oddał jej misia. Dzięki temu zyskał nową przyjaciółkę i poczuł, jak wiele radości daje bycie uczciwym.
Innego dnia, chłopiec obiecał swojej mamie, że pomoże jej w ogródku. Gdy nadszedł czas pracy, bardzo chciał iść bawić się z kolegami, ale przypomniał sobie, że obiecał pomoc mamie. Mama była z niego bardzo dumna, a chłopiec nauczył się, że dotrzymywanie obietnic jest ważniejsze niż chwilowa przyjemność. Podczas zabawy z innymi, chłopiec miał okazję oszukać i wygrać grę. Przypomniał sobie jednak nauki dziadka i postanowił grać uczciwie. Choć przegrał, inne dzieci szanowały go za to, że był uczciwy. Zrozumiał, że uczciwość buduje szacunek i prawdziwe przyjaźnie. Dziadek wyjaśnił chłopcu, że uczciwość to nie tylko przestrzeganie zasad, ale także budowanie charakteru. Moralnie, uczciwość pomaga nam żyć w zgodzie z innymi i tworzyć sprawiedliwe społeczeństwo. Psychologicznie, uczciwość przynosi wewnętrzny spokój i poczucie satysfakcji. Kiedy jesteśmy uczciwi, nie mamy niczego do ukrycia. Nasze serca są czyste, a my jesteśmy szczęśliwsi i bardziej zadowoleni z życia. Wnuczek zrozumiał, że teraz jego rolą jest przekazywać mądrości dziadka kolejnym pokoleniom. Zaczął opowiadać swoim dzieciom i wnukom historię o uczciwości, tak jak kiedyś opowiadał mu dziadek. Wiedział, że uczciwość to dar, który należy pielęgnować i przekazywać dalej. I tak, dzięki mądrości dziadka, wnuk nauczył się, że uczciwość to klucz do szczęśliwego i spełnionego życia. Przekazał te wartości swoim bliskim, tworząc rodzinę, która była znana z prawdomówności i rzetelności. Opowieść ta stała się inspiracją. Ludzie zaczęli dostrzegać, jak ważna jest uczciwość w codziennym życiu. Dzięki tej opowieści, świat stał się trochę jaśniejszy, a serca ludzi otworzyły się na prawdę i szlachetność. Niech ta historia przypomina nam wszystkim, jak wielką wartość ma uczciwość. Niech prowadzi nas ku prawdzie, szacunkowi i miłości w każdym dniu naszego życia. Jeżeli obejrzałeś film do końca, przekaż go swoim znajomym i subskrybuj kanał.